Ulica Nawrot odzyskuje swoje znaczenie dzięki Nawrot Ending Story. To jest taki projekt, przedsięwzięcie, które ma pokazać, że ta ulica ma historię, że dzisiaj troszeczkę zapomniana, warta jest przypomnienia. A jakby tego było mało, to we współpracy z Marią Nowakowską, czyli Marią od detalu, powstał szlak ceramiczny. Ceramiczny szlak ulicy Nawrot, tak brzmi jego nazwa. I bardzo trudno jest tak naprawdę znaleźć poszczególne punkty tego szlaku. Dlatego dzisiaj jesteśmy na spacerze po tym ceramicznym szlaku, na którym ci, którzy są odpowiedzialni za całe zamieszanie, pokazują palcem, gdzie zajrzeć, co gdzie się znajduje i wyjaśniają też dlaczego. Ale każdy przecież może sobie sam poszukać tych ceramicznych płytek, które są w różnych punktach umieszczone i wykonać ten spacer na własną rękę. Ale polecam najpierw zajrzeć jednak do internetu i przeczytać sobie, gdzie dokładnie co się znajduje, bo samodzielne znalezienie nie zawsze jest takie łatwe. Czasem trzeba zajrzeć w ramy, czasem wejść w podwórko, czasem płytka jest mała, więc nie do końca, nie wiedząc, gdzie ona się znajduje, możemy ją znaleźć, ale w planach są też większe realizacje i o tym zaraz porozmawiamy. Opowiedzcie o tym szlaku ceramicznym ulicy Nawrot. Nie wiem właściwie, od którego z Was mam zacząć. Może zacznę od Ciebie, żebyś powiedział, jak to jest, bo to jest działanie, które jest włączone w ogóle w szereg działań, które mają przywrócić tę ulicę mieszkańcom, mam wrażenie.
Bardzo dobrze ujęte. Tak, właśnie to mniej więcej tak wygląda. Pomysł zrodził się chyba 2 lata temu, kiedy z Marią spotkaliśmy się na ulicy Piotrkowskiej przy okazji jednego ze spacerów. I chyba w 3 minuty wymyśliliśmy, żeby ulicę Nawrot w jakiś sposób uhonorować, żeby pamięć tej ulicy propagować w sposób niekonwencjonalny, no bo to jest niekonwencjonalny mimo wszystko sposób. A ponieważ Maria świetnie się czuje w detalach, świetnie czuje się w ceramice, zaproponowała, żeby był to temat ceramiczny.
Jak to się stało, że ty się świetnie czujesz w ceramice? Powiedz trochę o tym.
To jest tak, że jak Marcin od wielu, wielu lat zajmuje się historią Nawrot, tak ja mniej więcej od 8 jeżdżę na różne kursy ceramiczne i ceramiczę do szuflady. I pomyślałam, że najwyższy czas trochę połączyć różne dziedziny mojego życia i ponieważ opowiadam o historii, o teorii architektury, pokazuję realizacje łódzkie, no to dlaczego by nie współtworzyć? No i właśnie to medium ceramiczne było mi najbliższe, także pierwsza taka realizacja narodziła się na rogu Wschodniej i Pomorskiej, w kamienicy, gdzie do dzisiaj można zobaczyć płytki z widokami historycznymi Łodzi, no a potem Nawrot 2 i cykl 8 płytek opowiadających o historii miejsca i jego mieszkańców. No a teraz ostro ruszyliśmy w tym roku i obecnie szlak liczy 9 stacji, a my zbieramy właśnie na 10.
Jak wyglądało wymyślanie co i gdzie?
No historia dużo podpowiada, tak? <laughs> Ponieważ znam trochę historii poszczególnych adresów. Zawsze jakaś opowieść wybijała się na pierwszy plan. Postanowiliśmy ją w jakiś sposób uwiecznić i Maria pięknie wykonała to w formach artystycznej płytki, artystycznych płytek. A potem przyszedł nam do głowy również pomysł, żeby uhonorować Joannę Kulmową, troszeczkę zapomnianą w Łodzi, myślę, że literatkę, która jest świetnie znana w Polsce, a w Łodzi, w jej rodzinnym mieście nie bardzo. Pomysł jakby szedł równolegle z tym, co realizowaliśmy między innymi z Łódzkim Szlakiem Kobiet, pomysłem, żeby ten pasaż, na którym stoimy, czyli Dawny Nawrot 10, stał się pasażem Joanny Kulmowej. No wszystko się ładnie zaczęło zazębiać, dlatego wystrzeliliśmy tutaj między innymi z takim pomysłem literackiej ławki, która za nami się znajduje, gdzie różni znani ludzie czytają fragmenty poezji Joanny Kulmowej, ale również poprzez ptaki, które były bardzo widoczne w twórczości poetki. No i będą te ptaki fruwać sobie i mieszkać w gniazdach w różnych częściach Nawrotu.
Wrócę jeszcze do wcześniejszych płytek, ale teraz jak już o ptakach, to powiedzmy o ptakach, bo wiemy, widzieliśmy już jednego małego ptaka, jednego bardzo dużego widzieliśmy. To powiedz o tym, co jest, a co za chwilę ma być.
Tak więc w poezji Kulmowej jest ponad 30 gatunków ptaków jako bohaterów, także jest co robić.
Jest co robić. <laughs>
I pomyśleliśmy, że dokładnie je wszystkie pokażemy na Nawrot. Zaczęliśmy od jaskółeczki, która rzeczywiście była bardzo bliska poetce i znalazła się blisko jej miejsca zamieszkania, czyli kamienicy przy Sienkiewicza. Obecnie zbieramy na ceramiczną srokę, to już poważne ptaszysko, jeżeli chodzi o skalę. Sroka trafi na róg Nawrot i Targowej. I jest też motywowana historycznie, ponieważ jest to sroka, która leci ze złotym pierścieniem w dziobie. Jak wiadomo, sroki lubią być złodziejkami, a tam mieścił się zakład jubilerski, także znowu wszystko się zazębia i z Kulmową, i z historią miejsca. A na rogu Nawrot i Przędzalnianej mamy ptasią blok ekipę, czyli taki betonowy płot, który został wypełniony przez statko 11 ptaków różnych gatunków. Zakończymy nasz spacer właśnie w tym miejscu i to otworzy nam taką broszę ceramiczną pomiędzy Piotrkowską a Przędzalnianą, bo tak na razie szlak się rozciąga.
Nie widzieliśmy wszystkich płytek jeszcze, ale widzieliśmy już wielopłytkę, która jest piekarnicza.
Jak to wygląda z tymi płytkami właśnie? Co my możemy na tych płytkach zobaczyć? Słuchajcie, dzisiaj ludzie przyjdą i wy im pokażecie palcem, ale jak komuś nie pokażecie palcem, to podpowiedzcie trochę, jak szukać.
No przede wszystkim szukamy charakterystycznej ceramiki biało-niebieskiej, biało-kobaltowej, mówiąc precyzyjniej, no bo to jest taki kolor, to jest kolorystyka używana przy ceramicznym szlaku ulicy Nawrot. Przy każdej instalacji jest też kod QR, przynajmniej przy większości, bo staramy się to uzupełnić w najbliższym czasie poszczególnymi płytkami, gdzie można sobie taką informację zeskanować i poczytać o miejscu. Tam jest nie tylko o samej instalacji, ale też o nawiązaniach historycznych, o historii miejsca. No jest to taki pomysł na zwiedzanie sobie po prostu wolnym krokiem ulicy Nawrot, spacerując telefonem, skanując sobie kody QR, no i po prostu niespiesznie, żeby sobie tę ulicę oglądać. Ale jeszcze powiem oczywiście o naszych planach, bo chyba to jest bardzo ważne, <laughs> że nie tylko ptaki zagoszczą niedługo przy ulicy Nawrot, bo staramy się upamiętnić również rodzeństwo Wanderów, czyli Bogumiłę Wander i Włodzimierza Wandera. No, Bogumiły Wander chyba nie trzeba za bardzo przedstawiać, bo chcemy, żeby tam znalazł się na rogu Targowej i Nawrot skwer jej imienia, ale Włodzimierz Wander jest mniej znany, chociaż był świetnym muzykiem jazzowym, rock'n'rollowym, saksofonistą w Niebiesko-Czarnej między innymi. No i będziemy to realizowali, bo już mamy na to grant z Opusa i chcemy, żeby w miejscu właśnie tego skweru Bogumiły Wander stanęła taka rzeźba saksofonowa i dzisiaj będziemy między innymi o tym opowiadać. Oczywiście rzeźba będzie wyposażona w elementy ceramiczne, a jakże, no bo nie mogła być elementem ceramicznego szlaku.
Niebiesko-czarne, a jakże.
Tak, niebiesko-czarne jakże.
Tutaj padło hasło grant, ale ja wiem, że wy zbieracie. Inicjatywa oddolna. Ma być piękniej, ale ci, którzy są dobrego serca, mogą się do tego przyczynić. Jak to wygląda, jak wygląda ta zbiórka i jak wygląda proces finansowo-realizacyjny?
To jest złożone i wymaga hartu ducha oraz dobrych i hojnych serc. Na szczęście jedno i drugie mamy. Bardzo dziękujemy już wszystkim tym, którzy nas wspierali, ponieważ wszystkie projekty powstały albo z małych grantów, albo ze zrzutek. Tegoroczne tylko ze zrzutek jak na razie. No i po prostu wchodzimy na Facebooka Ceramiczny Szlak ulicy Nawrot i sprawdzamy, czy akurat nie trwa jakaś zbiórka. Teraz zbieramy na Srokę, to jest dosyć duży projekt, montaż też jest dosyć drogi, więc to jest największa jak na razie nasza inicjatywa. No ale nie śpimy, tylko piszemy też granty, więc mogę powiedzieć o kolejnym projekcie oprócz skweru Wanderów, czyli o tablicy upamiętniających, uwaga, detalistów, ród sztukatorów Pleszków, którzy też w tym roku zyskają swoją tablicę i będziemy ją wykonywać razem z wolontariuszami, więc śledźcie też nasze media, bo będziemy prowadzić nabór na szkolenia z malowania takich płytek. No i wspólnie wykonamy tablicę, która jeszcze w tym roku w październiku zawiśnie na Nawrot.
Ja tylko może jeszcze dopowiem, że zrzutki są, jakby przerastają nasze oczekiwania. Tych zrzutek już trochę było, ale na przykład zrzutka na tablicę upamiętniającą szkołę numer 22, już nieistniejącą, ona się jakby dokonała w ciągu 48 godzin. Całą kwotę zebraliśmy prawie 3000 zł w 48 godzin i w większości donatorami byli absolwenci tej szkoły. Oni w ogóle byli na otwarciu.
Nawet zadzwonił dzwonek szkolny na otwarciu tej naszej instalacji. Bardzo miłe, wzruszające spotkanie. Także jest zainteresowanie na pewno szlakiem. Mamy już taką chyba grupę donatorów stałą i taką bardzo nas wspierającą. Bardzo dziękujemy. Zresztą wszystkim dziękujemy, którzy nawet grosik wpłacili na nasze zrzutki. Także będzie tego więcej i będzie co wspierać.
Możemy też się pochwalić, że dzisiaj spłynęła do nas nowina, że pokażemy ceramiczny szlak ulicy Nawrot na Festiwalu Designu w Poznaniu. W tym roku hasłem przewodnim jest Go Local i nasza aplikacja znalazła się na podium. Także w październiku, licząc tego, że odsłaniamy tablicę Pleszków, to też jedziemy do Poznania pokazać biało-niebieski kawałek Łodzi na wyjeździe.
Proszę Państwa, jesteśmy na pierwszej stacji naszego ceramicznego szlaku. Stacja ta powstała 2 lata temu, dokładnie w grudniu. I to był nasz pierwszy pomysł z Marią, jaki wymyśliliśmy, przyszedł nam do głowy, jeżeli chodzi o upamiętnienie. Tutaj, proszę Państwa, w prześwicie tej bramy znajdują się płytki ceramiczne wykonane przez Marię, płytki wykonane ręcznie. Ten prześwit wyglądał okropnie, proszę Państwa, kiedyś to była ruina z plamami, zawilgocona, no wyglądało to źle. Kiedy zwróciłem się do wspólnoty, żeby z takim pomysłem, żeby zrobić coś tutaj ciekawego, to od razu wszyscy się zgodzili i bardzo im za to dziękuję. Także wspólnota wyłożyła pieniądze na remont tego prześwitu, a my tutaj z naszej strony no chyba sfinansowaliśmy, można powiedzieć, te artystyczne kafelki, które wykonała Maria. Proszę Państwa, ja będę może chodził przy tych kaflach i opowiadał, bo to widzę, że jest... Wszyscy nie będą ich widzieli. Ale zanim to takim wężykiem, o, wężykiem będziemy chodzili, troszeczkę w kółeczku, żeby można było oglądać.
Ale będziemy iść takim wężem i wszyscy wszystko zobaczą.
Proszę Państwa, krótka historia kamienicy. Kamienica należała do rodziny Engelberta Tyszera, została zbudowana w roku 1889. Tyszer i jego rodzina przybyła z terenu zachodnich Czech dzisiejszych. No wtedy to nie były Czechy, bo Czechów jeszcze Czech nie było, był to kraj austro-węgierski. Natomiast jeżeli chodzi o samych Tyszerów, to byli piekarze. I ci piekarze, jak Państwo już być może częściowo wiedzą, oni jeszcze będą w naszej opowieści się stopniowo pojawiać. Ta część, w której stoimy, powstała w roku 1889.
A część przy Nawrot 2A, która jest dalej, powstała 3 lata później. Plany tutaj z tego budynku sporządził najpierw Hilary Majewski, którego Państwo pewnie znacie, którego willę możecie przy ulicy Włókienniczej odwiedzać, ale też 3 lata później Gustaw Landau Gutentegger, który zresztą miał tutaj dwa domy dalej przy ulicy Piotrkowskiej swoje biuro architektoniczne. I zacznę od architekta, bo właśnie architekta, proszę Państwa, tutaj postanowiliśmy upamiętnić.
To ja się przesunę pod Adolfa Zeligsona.
Tak. Maria teraz pokaże Państwu, ci, którzy z Państwa nie widzą, ale możecie się Państwo przemieszczać.
Tutaj. Zaczynamy stąd.
Jest taka płytka z napisem Adolf Zeligson i to jest płytka, która ma narysowaną ekierkę, o ile mi pamięć nie myli, tak dobrze widzę. Kielnię, młotek, cyrkiel. Nie.
Węgielnicę i pion.
Tak, nie masoni, bo też byliśmy takie pytanie, czy Zeligson był masonem, bo cyrkiel się tam pojawia, ale nie, nie był. I on tutaj w latach 1902-1905 miał swoje biuro architektoniczne. Biuro było w dużym mieszkaniu, którego główne wejście było od strony ulicy Piotrkowskiej. Zeligson to postać bardzo znana w Łodzi, jeżeli chodzi o architekturę. Można go nazwać nie bez kozery nadwornym architektem rodziny poznańskich, dlatego że wykonał szereg projektów, m.in. Pałac Karola i Maurycego, dwa pałace Karola i Maurycego Poznańskiego, to jest dzisiaj Akademia Muzyczna i Muzeum Sztuki przy ulicy Więckowskiego, fabrykę Silbersteinów, dom pogrzebowy na Starym Cmentarzu przy ulicy Brackiej, dawny teatr Fryderyka Sellina przy ulicy Konstantynowskiej wówczas. Także no, bardzo, bardzo człowiek, który był dla Łodzi zasłużony. On również projektował w Moskwie i w dobie rewolucji październikowej po prostu wrócił do Polski, zmarł w Warszawie, tam jest też pochowany. Obok Zeligsona, proszę Państwa, bardziej po lewej stronie znajduje się płytka nawiązująca do Engelberta Tyszera. To jest, proszę Państwa, Engelbert Tyszer. Tyszer, proszę Państwa, był właścicielem, jak tutaj Państwu pokazuję, to jest zdjęcie, był on członkiem Łódzkiego Towarzystwa Kredytowego. To jest właśnie z tych zasobów zdjęcie wzięte. A Maria wykorzystała do płytki Tyszera emblemat, taki właściwie, to jest inicjał, monogram, który się znajdował na starych drzwiach wejściowych do kamienicy od strony ulicy Piotrkowskiej. Ja takie zdjęcie z lat 30. miałem i Maria użyła go po prostu do tego, żeby jakiś znak charakterystyczny dla Tyszerów użyć. Po prawej stronie, pierwsza tutaj z brzegu, mamy płytkę poświęconą studni miejskiej. Studnie, proszę Państwa, nie wiem, czy Państwo wiecie, zaraz się dowiecie, jak nie wiecie, <laughs> przy ulicy Nawrot i Piotrkowskiej była w Łodzi pierwsza studnia miejska. To znaczy w 1841 roku miasto uruchomiło tutaj pierwszą studnię miejską. Ona znajdowała się, dokładnie nie wiemy gdzie, mam podejrzenia, że tutaj, gdzie stoją Państwo przy tych samochodach, ona się znajdowała, bo kiedy robiliśmy remont tutaj centralnego ogrzewania instalacji CO, to znalazł się taki okrąg duży Prawdopodobnie była to studnia ta właśnie później jakby przebudowana i oszalowana już cegłami. Natomiast studnia, która, jak mówią źródła, miała wygląd szpetny i obrzydliwy. <laughs> Między innymi nie była, po prostu była prawdopodobnie z drewna, dość mocno zwichrowana. Później założono żelazne drągi, założono żurawia, tak żeby można było już w sposób normalny tą wodę czerpać, a zanim mieszkańcy okolicy tej studni się doczekali, no to czerpali wodę, proszę Państwa, z rowów przydrożnych i rzeki Jasień. Także możemy sobie tylko wyobrazić, jakie to były, myślę, walory tej wody.
Mniam.
A dalej jeszcze za... Co my tam mamy? Ja nie widzę.
Tam mamy Drybinów i
Ach, Drybinów, proszę Państwa, tak. Ci Państwo, którzy stoją z tej strony, widzą instalację Pamięć Leokadii. To jest instalacja dotycząca polskiej pielęgniarki Leokadii Drybin, która wraz z swoim mężem, żydowskim lekarzem, doktorem Drybinem, mieszkali w tej kamienicy. No i trafili do łódzkiego getta. Ja pokażę Państwu zdjęcie, które jakby posłużyło jako wzór do wykonania tej instalacji. To jest Leokadia w getcie, zrobione zdjęcie przez Henryka Rossa, fotografa z getta łódzkiego. Ona, proszę Państwa, w getcie po śmierci męża, który raptem rok, kiedy przysiadała do getta, umarł, nie opuściła tego miejsca, nie opuściła getta i chociaż mogła, bo była Polką, była katoliczką z pochodzenia, była Aryjką, mówiąc krótko, jeżeli chodzi o ustawy norymberskie, natomiast postanowiła zostać tam. W kamienicy u nas ukrywała się ich córka, prawdopodobnie odkryta przez Gestapo, nie wiemy kiedy, jakie były jej losy. Natomiast Leokadia...
To ja będę w takim razie...
Więc proszę Państwa, ona ukrywała się tutaj w kamienicy. Leokadia do 1944 roku była w łódzkim getcie, wywieziono ją później do Auschwitz i zmarła, została zamordowana w obozie Stutthof na Pomorzu. Co ważne, w getcie adoptowała małą żydowską dziewczynkę sierotę, Gittel Feidelberg, i ta dziewczynka właśnie na tym zdjęciu to jest ona. I to okienko, które Państwo widzicie po lewej stronie, ta instalacja, gdzie jest Leokadia i mała Gittel, nazywamy to oknem życia. Z mieszkańcami sobie tutaj robimy czasami w rocznicę urodzin Leokadii, to jest 15 września, małe spotkanie sąsiedzkie i mamy taki po prostu, no piknik to może za dużo powiedziane, ale spotkanie, żeby upamiętnić naszą no, bohaterską sąsiadkę, jakby nie patrzeć.
Jakie nazwisko może pan...
Leokadia Drybin, a Leokadia Drybin tak naprawdę nazywa się po panieńsku Leokadia Boczek i mieszkała przy ulicy Zgierskiej. Proszę Państwa, dalej, co my tam mamy? Po lewej stronie jest płytka.
To jest prywatną cerkwią.
Tak, prywatna cerkiew, proszę Państwa. Tak, tutaj się znajdowała pierwsza prywatna cerkiew, ponieważ pomimo tego, że administracja cała w Łodzi była administracją rosyjską, od 1963 roku w Łodzi stacjonowało też wojsko rosyjskie, no ale generalnie wszyscy wyznawcy wiary prawosławnej nie mieli gdzie się modlić. No więc zanim powstała cerkiew Aleksandra Newskiego przy ulicy Kilińskiego i Narutowicza, którą Państwo na pewno znacie doskonale, a cerkiew powstała w 1884 roku, to nie mieli gdzie się podziać ci wszyscy
Wyznawcy religii prawosławnej. No i tutaj mieszkał pewien sobie podoficer rosyjski, który właśnie w swoim domku, zanim jeszcze kamienica powstała, był tu dom parterowy, przychodzili wierni i się modlili. No i mamy na pewno tak, po lewej stronie tam na końcu dosłownie jest Leopold Nikiel, który był introligatorem.
Nikla.
Nie mam tutaj niestety, jest chyba jakaś reklama.
Nie.
Jest.
Reklama zakładów Nikla.
Tak, reklama zakładów Nikla. I proszę Państwa, Nikiel to osoba znana z tego, że przychodził do niego sam Władysław Strzemiński i Strzemiński oprawiał u niego swoje obrazy. Po prostu uważał, że to jest najlepszy introligator w Łodzi i stwierdził, że on najlepiej rozumie po prostu to, o co mu chodzi i wszystkie obrazy Nikiel jego miewa, zwłaszcza pejzaże, które też Strzemiński malował, oprawiał. Co mamy obok?
Potem Hillera. Praca Fresco.
Ach, no i Karol Hiller, proszę Państwa. Karol Hiller, czyli no postać bardzo chyba też nie do końca odkryta, chociaż myślę, że ci, którzy się interesują sztuką, byli w Muzeum Sztuki w Łodzi, na pewno mieli okazję widzieć jego pracę. Twórca heliografiki, przyjaciel Bandurskiego, ilustrował jego książki. No przede wszystkim Niemiec z pochodzenia. No i był Niemcem z pochodzenia, ale Niemcem, który czuł się Polakiem, za co przypłacił głową w 1939 roku. Jego rodacy rozstrzelali go w Lasach Ludźmierskich w ramach akcji wymierzonej przeciwko polskiej inteligencji. Hiller mieszkał tutaj, prowadził razem, znaczy mieszkał tu też jego wuj i dlatego tutaj prawdopodobnie udało mu się tutaj otworzyć pracownię. Pracownia nazywa się Fresco. I tutaj też jest przez Marię użyty szablon, logotyp tej pracowni. A pracownia zajmowała się, proszę Państwa, projektowaniem reklam. Projektowali reklamy do prasy, projektowali reklamy do folderów różnego rodzaju biznesowych. Także razem z dwoma pomocnikami tutaj Karol Hiller bazował, tutaj pracował. A proszę Państwa, ostatnia rzecz to jest rzecz, którą być może Państwo kojarzycie, takie powiedzenie idź do Pipla, daj się wypchać.
Pipel.
To takie łódzkie powiedzenie przedwojenne, które odnosiło się do łódzkiego fotografa, łódzkich fotografów. A dlaczego wypchać? Dlatego, że Piplowie, bo było dwóch braci Pipel zajmujących się fotografią, Edward i Alfred. Alfred miał tutaj swój sklep z przyborami fotograficznymi, a Edward pod Nawrot 24 swoją zakład fotograficzny. Więc oni wypychali, proszę Państwa, swoim modelom ubrania poduszkami, żeby ktoś, kto był na przykład wątły, mizerny, wyglądał bardzo tak atletycznie, i odpowiednio dostojnie na zdjęciach. Natomiast to jest ten moment, że ja się muszę pochwalić, proszę Państwa, jedną rzeczą. To jest, proszę Państwa, to jest oryginalny... Możesz? To jest oryginalny aparat fotograficzny z tej pracowni. Ja mogę go puścić, proszę sobie zobaczyć. Tylko ostrożnie.
Jest taki jeden.
Ma tabliczkę znamionową na górze przy tej rączce. Na tabliczce znamionowej ci, którzy jeszcze mają chyba niektórzy potrzebują okularów, bo ja też potrzebuję na przykład okularów, żeby to odczytać, ale tam jest tabliczka znamionowa z nazwą zakładu, jeszcze adresem Nawrot 2. Także to jest aparat, który najprawdopodobniej ktoś kupił tutaj.
W tej kamienicy, a został odnaleziony, proszę Państwa, w jakiejś zrujnowanej piwnicy na Bałutach, w kamienicy, która się zawaliła i była czyszczona przez firmę, która wywoziła gruz. Mnie się udało ten aparat odkupić. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o historię. Ja się już nagadałem, zmęczyłem się, także teraz niech Maria mówi.
Okej, proszę Państwa, więc za nami bardzo poważna, bardzo naładowana faktami część Marcina. Bardzo mu dziękuję za zgromadzenie całej tej wiedzy i jej przekazywanie. Więc teraz moja rola to będzie troszeczkę rozładowanie tego merytorycznego napięcia i opowieść o tym, jak hartowała się stal, a właściwie jak malowała się ceramika. Proszę Państwa, no to jest pierwsza stacja ceramicznego szlaku ulicy Nawrot, więc jak Państwo wiedzą, pierwsze koty za płoty i pierwsza lekcja pokory odbierana wielokrotnie przeze mnie. Marcin, nie słuchaj teraz, to wszystko przebiegało zgodnie z planem. Po pierwsze, primo, dużym wyzwaniem było to, że kafle miały być 20 na 20. My tak wpisaliśmy w grant i ja uznałam, że jaki to jest problem kupić w Europie kafle 20 na 20. No, okazało się, że mrozoodporne biskwitowe to był pewien problem. W związku z tym na gwałt sprowadzaliśmy je z Hiszpanii. I do dzisiaj pracujemy na ceramice hiszpańskiej. Właśnie dlatego, że jest ona mrozoodporna i nie robi żadnych nieprzyjemnych żartów. Bo muszę Państwu powiedzieć, że w kamienicy na rogu Pomorskiej i Wschodniej, gdzie znalazły się pierwsze moje płytki, no tam dwukrotnie zmienialiśmy garnitur płytek, zanim okazało się, że są takie, które nie psocą. Tutaj więc było dużo łatwiej. Z drobnych anegdot, które mogę opowiedzieć, to są jedna z dwóch realizacji, które dzisiaj zobaczymy, które mają charakterystyczną bordiurę, taką nakrapianą z trzech rodzajów tlenku. Tam jest tlenek chromu, który jest zielony, tlenek manganu, który jest brązowy i tlenek kobaltu, który jest niebieski. Od razu powiem, że one występują też w architekturze, na przykład do barwienia betonu, także świat jest połączony ze sobą na różne sposoby. A nakłada się, proszę Państwa, skomplikowanym narzędziem. Dzisiaj będziemy mieć moment na pokazywanie narzędzi pracy. Tym narzędziem jest szczoteczka do zębów, bardzo dobrze.